Witajcie, dzisiaj wam pokażę konkretną akcję. Znaleźliśmy konkretnego przeciwnika do Kirowca K siedemset. Będzie nim koparka. Polska koparka Waryński. Ona jest na gąsienicach, czyli ma większy uciąg. Waga jej wynosi siedemnaście ton siedemset. A Kirowca zaraz zważymy na wadze, żeby było, nie, nie było wątpliwości, ile on naprawdę waży. Kirowiec według instrukcji posiada dwieście czterdzieści koni. Napęd na cztery koła, na pewno go znacie. Koparka tak właśnie wygląda. Może krótko o, o sposobu połączenia e, z kirowcem. To zastosowaliśmy linkę, która jest przyczepiona tutaj do siłownika. E, I na pewno to jest mniej więcej równa wysokość. No i tak właśnie się prezentuje ta koparka. No i przeciwnik Kirowiec. I zaraz zaczniemy przeciągać. Zobaczymy, kto, kto wygra. To przechodzimy do odpalania koparki. Koparka już chodzi. Teraz Kirowiec. Jest moc. I startujemy! Kirowiec ciągnie jak szatan. Co robi z tą koparką? Dym spalonych opon przeciąga. Przeciąga. Tak właśnie oto to przeciąganie wyglądało. Zaraz ważymy Kirowca. Wagę mamy na zero. Kirowiec właśnie podjeżdża na wagę.
I Kirowiec waży jedenaście ton osiemset sześćdziesiąt kilogramów. Prawie, prawie dwanaście ton. Z niepełnym zbiornikiem paliwa jednym. Tam ma około stu litrów paliwa teraz. I tak to było. Przeciąganie Kirowiec versus polska koparka. To by było na tyle. Trzymajcie się.